Oho, toż to wujek Suchar.
Jedzie sobie chłopina furmanką zaprzęgniętą w jednego konia. Na wozie góra świeżo co ususzonego sianka. Na stogu siedzi jego przyjaciel, który mu w sianokosach pomagał i beztrosko sobie żuje źdźbło trawy. I tak powolutku się wleczą poboczem autostrady. Nagle wyprzedza ich gość na Suzuki Bandit, ale bez głowy. Jadą dalej i wyprzedza ich kabriolet. A tam siedzi para bez głowy. Chłopina się tak zamyślił i krzyczy do przyjaciela: Heniek, popraw no, bo się kosa poluzowała. Tato, skąd masz ten siniak pod okiem? Ty zaraz będziesz miał dwa siniaki, jeśli jeszcze raz twoje przyjaciółki zostawią swoje majtki w moim samochodzie. Żona wróciła od fryzjera, ubrała się w najlepszą sukienkę i tak pokazała się mężowi. I co o mnie sądzisz? Szczerze? Szczerze. Jesteś plotkarką i niezbyt dobrze gotujesz. Kiedy kierownik sklepu wrócił z obiadu, zauważył, że sprzedawca ma opatrzoną rękę. Zanim zdążył go o to zapytać, sprzedawca powiedział, że ma bardzo dobrą wiadomość. Nie zgadnie pan, rzekł sprzedawca. W końcu udało mi się sprzedać ten okropny garnitur, który zalegał u nas na półkach tak długo. To odpychające różowo-niebieskie ubranie z tymi podwójnymi kokardami? Zapytał kierownik. Dokładnie to! Odpowiedział sprzedawca. Świetnie! Myślałem, że nigdy się go nie pozbędziemy. To był najgorszy garnitur, jaki mieliśmy. Ale dlaczego masz opatrzoną rękę? Pies, przewodnik tego klienta, który kupił ten garnitur, mnie pogryzł.